Cześć! Dzisiaj przedstawię problem, jaki napotkałem z testerem ogniw E B C A czterdzieści L. E, ogólnie jest to dość fajne urządzenie, ponieważ potrafi, e, ładować i rozładowywać dość dużymi prądami, e, co szczególnie przydaje się przy badaniu, e, p-, mm, ogniw o większej pojemności. Natomiast niestety w moim wypadku, mm, doszło do uszkodzenia, e, tego testera, a właściwie tej płyteczki takiej, która w głównej mierze odpowiada za ładowanie i rozładowanie, tej, która się tam znajduje, e, przy radiatorze. Tutaj już jest ta wymieniona, natomiast wcześniej to wyglądało tak. E, tranzystor, który jest tak no, troszeczkę przykopcony. Tutaj ta środkowa nóżka to właściwie była upalona. Ja ten tranzystor wylutowałem, żeby sobie przeprowadzić jakąś tam diagnostykę. E, tak w ogóle to tranzystor jest o, e, Y, mm, znaczy H Y pięć tysięcy sto dziesięć. E, wszystkie te tranzystory są, e, jednakowe, natomiast, e, jeśli chodzi o obwody, to tak, ten tranzystor Q dwa, który właśnie no, ewidentnie został uszkodzony, i Q sześć, e, odpowiadają za, e, układ, e, ładowania, natomiast Q siedem i Q dziesięć za układ rozładowania. No i z tym układem rozładowania raczej się nic nie dzieje. Mam też drugie urządzenie, które, e, które no, działa właściwie. Tam się po-, powoli podobny problem pojawia, tylko że na tranzystorze, e, Q sześć widać tutaj też już ten taki drucik, nie ma takich kolorów jak pierwotnie, więc coś tutaj się coś na rzeczy dzieje. No ale wr-, wracając, e, do tematu, no to pytanie, czy, czy się prąd tutaj rozkładał równomiernie, no ale chyba nie. Patrząc jeszcze raz na ten drucik i ten, który jest przy Q sześć, no wygląda całkiem zdrowo. No i teraz tak, są jakieś tam hipotezy, e, dlaczego uległo to awarii. Pierwsza z, taka chyba najmniej prawdopodobna, to to, że ta śrubka była, e, słabiej dokręcona. No bo to dlaczego to spowodowało, że na tym tranzystorze akurat większy prąd płynie, no nie wiem. E, drugi, druga hipoteza to mm, do każdego z tych tranzystorów są, e, odpo-, mm, doprowadzone takie dwa przewody. No i teraz, e, co tutaj mogło pójść nie tak? No ja myślę, że można by założyć, że tak z tej strony, patrząc na tą złączkę, to ona jest tutaj tak zalutowana, że właściwie do każdego pinu jest fajnie to podłączone. Natomiast z drugiej strony tak nie było. Ja to zalałem cyną. Teraz może tak widać, to nie do końca estetycznie wygląda. Hmm, chyba ostrości coś nie zła, nie chcę złapać.
No ale jest tam zalane cyną, no bo jeśli w tej wersji takiej pierwotnej każdy kabelek był osobno, to jestem w stanie sobie wyobrazić, że nie było takiego dobrego jakby styku, no i dlatego ten tranzystor jeden brał większy prąd od drugiego. A może pokażę, jak to pierwotnie wyglądało. T- tutaj to jest w ten sposób. Każdy drucik jest odizolowany, natomiast w tej wersji już jest zalany całkowicie cyną. Czy to coś pomoże? No to ciężko powiedzieć, będziemy patrzeć. A trzeci, trzecia hipoteza to jest to, że jest po prostu błąd konstrukcyjny i jest źle realizowane sterowanie tranzystorami, bo powinno być sterowanie niezależne, a wygląda na to, że bramki są sterowane dokładnie tym samym sygnałem. Ok, to pora zobaczyć pod termowizją, jak to wygląda. Podłączymy jakiś akumulator, zaczniemy ładować i, e, aha, i trzeba będzie odłączyć ten wentylator, żeby nam, e, żeby nam tutaj pomiaru nie psuł. Teoretycznie powinny się te obwody w miarę tak samo zachowywać, czyli temperatura tu i tu i tu i tu powinna być w miarę ta sama. Ok, dobra, to podłączam kamerkę i wracam. Ok, kamera ustawiona, termowizyjna, żeby było widać elementy. Celowo tak na chwileczkę włączyłem dosłownie, żeby było, odznaczały się tranzystory. Ten tranzystor, jeszcze raz, ten tranzystor odpowiada właśnie za ładowanie. Ten tak samo, natomiast ten i ten odpowiada za rozładowanie. Dodatkowo podłączone jest w tym momencie ogniwo litowo-tytanowe o niskim napięciu nominalnym i naładowane gdzieś do około dwóch woltów, tak żeby ta moc wydzielana na tranzystorze była większa, biorąc pod uwagę, że zasilacz daje około sześciu, na ogniwie jest dwa, więc na kablu i, i na tranzystorze będzie spadek cztery wolty musiał być mniej więcej. Ok, to mamy ustawione trzydzieści amperów ładowania. Zastartujmy to na chwilę. Na razie widać, że jest w miarę równo. No ale chyba ta prawa strona trochę jest cieplejsza. Ciekawe, dlaczego tutaj jest. No, z prawej strony znowu jest cieplej. W związku z tym problem myślę, że wystąpi znowu. No, chyba jedyne rozwiązanie na ten moment to, to właściwie Ładować po prostu mniejszymi prądami. W przypadku pewno litowo-tytanowych około dwudziestu amperów, to że dlatego, że jest niższe napięcie i większa moc musi być wytracana. Na litowo-żelazowo-fosforanowych pewno ze trzydzieści, a litowo-jonowych to ze trzydzieści pięć, bo tam jest najwyższe napięcie. No ciekawe. Myślałem, że to będzie lepiej coś. No pytanie, czy ktoś się jeszcze może spotkał z takim podobnym problemem i ma jakieś rozwiązanie, to, to fajnie jakby się podzielił w komentarzu. A teraz jeszcze może schłodzimy troszkę ten tranzystor. Tutaj akurat powietrze. I zobaczymy, jak wygląda sam proces rozładowania. Tutaj damy już wtedy czterdzieści amperów, bo to jest niskie napięcie. czterdzieści amperów. Tutaj jakby też z tej strony troszeczkę bardziej się to grzało. Hmm. No nic. Jak ktoś ma jakiś pomysł na to, albo jakieś rozwiązanie, to, to fajnie by było, jakby się podzielił w jakimś komentarzu. Dzięki, na razie. Tak sobie pomyślałem, że jeszcze warto będzie zrobić taki sam pomiar dokładnie na tym drugim testerze pod termowizją. Dokładnie ten sam scenariusz. trzydzieści amperów ładowania, ogniwo L T O na kilka sekund. Wentylator odłączyłem. No to start. I tutaj faktycznie tak jakby lewa strona mawała większą temperaturę. No więc no prawdopodobnie tutaj to jest konstrukcja nieprzewidziana dobrze. No i dlatego takie coś występuje. No.